Siema, jestem Biruta, to szósty odcinek serii Atletico Los Cojones. Oczywiście piszcie propozycję lewego obrońcy w komentarzach. Ja nagrywam ten odcinek od razu po poprzednim, więc jeżeli pisaliście coś po poprzednim, to no nie mam jeszcze jak tego odczytać. Natomiast na pewno te komentarze przeczytam, a teraz przechodzimy do FC. No a tutaj oczywiście pierwsze miejsce w tabeli, wyszliśmy z Ligi Mistrzów, wszystko układa się cudownie. Pytanie, czy już zostały rozlosowane następne fazy w Lidze Mistrzów? Jestem tutaj ciekaw. Tak jest, ale dopiero te playoffy. PSG City, wow. Bo to stanie z Gironą, ciekawy mecz. Liverpool, Leverkusen, o kurcze. Oj, tutaj nie tak. Monaco, Young Boys, Sporting, Aston Villa, PSV, Shakhtar, Bergamo, Calcio, Arsenal. A w Lidze Europy jak to wyglądało? Nie mogę sobie zobaczyć tabelę? No nie mówcie, że nie mogę zobaczyć tabeli. No nie, mogę, dobra, okej. Fenerbahce, Porto, czy jakieś niespodzianki były, chcę tylko zobaczyć. United tak nisko. Sociedad nie wyszło, Bilbao nie wyszło z grupy, Ajax też nie, o kurczę, Cracovia też nisko, no ale to w sumie kto by się spodziewał w ogóle, że tam będą. Jagiellonia awansowała, okej. Chelsea, Gent, Fiorentina, mamy oczywiście tą Jagiellonię gdzieś tutaj. Legia, 32 miejsce, no fatalnie się zaprezentował polski zespół. Dobrze, słuchajcie, lecimy dalej do meczu z Majorką. Dzień meczowy już mamy właściwie. Zarządzanie zespołem, czy ja tutaj coś potrzebuję zmienić? No troszkę tą obronę przydałoby się, zagra Hanczko, zagra sobie, a wiecie co, Lemar, niech dostanie szansę Lemar. Tutaj chciałbym, żeby zagrał Sorloth, ale oczywiście no nie dosłownie. Bo ja nie ukrywam, no troszkę tego Griezmanna wypycham, to też nie jest dla niego idealna pozycja, mimo że powinna być, bo jest tutaj rozgrywającym, który po prostu jest po prawej stronie. No ale to im nie pasuje. Szybka symulacja. Civitas Metropolitano 3-1, Sorloth z golem, z dubletem nawet, no ale czerwona kartka Majorki, mimo to nie ma czystego konta, mimo to wysoka cena Oblaka. Hanczko 7-0, no i zdecydowanie najlepszy obrońca. Griezmann 6-1, wszedł, ale no naprawdę średnio. Lemar 7-0. Okej. No tutaj jest ten błąd prawdopodobnie, bo Barcelona pewnie wcale nie zremisowała. No a my właśnie teraz gramy z Barcą w pucharze. No i jestem ciekaw, jak nam wyjdzie. Ćwierćfinał Copa de España. Fajnie byłoby tam awansować dalej. Sorloth w 11 tygodnia. Ilu zawodników Sewilli? Boże święty, co tam się stało, że aż tak? Czy my już mamy tak, mamy już dzień meczowy. Okej, jakaś oferta za Antonio Gomisa. W sumie Llorente miałby odejść, nie. Barrios wypożyczenie. Kurczę. Na razie nie. No gdyby się zaproponowali to przed chwilą, jeszcze w trakcie okna, to bym to rozważył, ale no nie. Krótkie wypożyczenie. Może na krótkie go wysłać.
To jest nasz trzeci bramkarz oczywiście. Dobra, skład dzień meczowy. Skład będzie lekko rezerwowy, nie tak bardzo jak w poprzednich rundach pucharu, ale lekko tak, no bo to jest mimo wszystko puchar. Azpilicueta? Tak, bo zmęczony ile normalny Jimenez. Molina. Zagra Oblak. Gdyby Musto nie był wypożyczony, tylko był naszym bramkarzem, to by zagrał Musto, ale no jest wypożyczony, więc trudno. Tutaj oczywiście wychodzimy tak. Lemar zagra, bo dobrze sobie poradził. No i atak zostajemy taki jak był, chociaż dobra, niech zagra w sumie Llorente? Skoro strzela gole na prawej obronie, to powinien też na prawej pomocy. Szybka symulacja oczywiście też i tutaj po karnych. No szkoda, że nie w lidze, chociaż i tak jesteśmy na pierwszym miejscu w lidze. Molina czerwona kartka, a i tak udało się wygrać. Sorloth nie trafił karnego. Alvarez z dubletem. No a tam Inigo i Memphis. Co robi Memphis w Barcelonie? Ludzie, ludzie, ludzie złoci, ludzie złoci. Takie nawiązanko tutaj. Mam nadzieję, że wiecie do czego. Pierwsze miejsce w tabeli, 3 punkty przewagi. Coś tutaj chyba Barca musiała jeszcze raz zremisować. Real czwarte miejsce w tabeli nadal. A kto jest spadkowiczem póki co? Mallorca, Alaves i Valladolid, które dobrze, dobrze sobie radziło, a tu nagle cyk. No i mocno, mocno spadli. Musso wybiegający. No i jeszcze Correa wysunięty napastnik. Dobra. A jak wygląda u Griezmanna ewentualna zmiana pozycji na PP? Źle. Dziwne. Dobra. Real Madryt versus Atletico. Real Madryt w kryzysie. Ostatnio z nimi przegraliśmy u siebie, więc mam nadzieję, że teraz to się nie powtórzy, no bo oczywiście nie chcę, żeby wyprzedziła nas Barcelona. Chciałbym tutaj osiągnąć co najmniej remis, swoją drogą naprawdę ciekawe. Najpierw Barca, potem Real, więc to się naprawdę ciekawie ułożyło. Zagra sobie Antoine Griezmann na prawej stronie. Llorente też będzie grać. Lenormand, mimo tego, że jest lekko zmęczony, zagra. Tutaj w sumie Lemar daje radę. Skoro daje radę, niech zagra. Chociaż może Correa? Czy on jest bardziej prawym? Ale z drugiej strony ma lepszą prawą nogę. No jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Dosyć mocno ofensywny skład, ale ciekawe. Ciekawe, naprawdę ciekawe. Real Madryt versus Atletico Madryt. Drugie miejsce w tabeli, więc Barca wygrała. Jeżeli zremisujemy ich, wyprzedzimy, jeżeli nie. O. Samodzielnie dokonać zmian. Molina czerwona kartka. Ona się też tutaj się zalicza. To ciekawe akurat. Azpilicueta to sobie wejdzie. Szybka symulacja. No i zobaczmy w meczu z... Znowu porażka. Czemu w lidze przegraliśmy 3-3 mecze z topowymi zespołami? Do tego porażka z Bayerem. Szkoda. No ale no...
Drugie miejsce w tabeli, tyle samo punktów co Barca. No ale mniej... Nie no, właściwie bezpośredni mecz, zobaczcie, no taka sama różnica bramek, bezpośredni mecz przeważył i po prostu Barca jest nad nami w tabeli, no trzeba to odrobić. Teraz gramy z Celtą Vigo, która jest dosyć wysoko z tego co widziałem, jeżeli dobrze widziałem, a nie, 17, myślałem, że 7, dobra, myślałem, że 7. Dobra, wracamy do tego ustawienia z Koreą na ataku, nawet się rozwinął, proszę bardzo. Zagra Lemar, skoro dawał radę. No i zobaczymy jeszcze raz Llorente na tej prawej stronie pomocy, Molina. I chciałbym dać szansę Gallagherowi, który się rozwinął z powrotem do swojego początkowego overalla. Griezmann oczywiście no musi być na ławce zamiast powiedzmy Riquelme. No i zobaczmy, moi drodzy, jak to wyjdzie, jak to pyknie, czy to pyknie, czy nie pyknie. Gramy z Celtą Vigo, przeciwnik słaby, ale nie chcę ich lekceważyć, dlatego też mocny, silny skład i mamy 3-1 Julian Alvarez, hat-trick. Słuchajcie, czy on jest królem strzelców aktualnie? Wydaje mi się, że szanse są na to bardzo duże. Wydaje mi się, że jest tym królem strzelców i zobaczmy zresztą biuro. Miejsce w tabeli pierwsze. Czy Barcelona przegrała, czy nie zagrała meczu? Przegrała! Z kim oni przegrali? Ale frajerzy. Aj, ta Barcelona, no po prostu... Z Walencją 2-1 u siebie. No dramat, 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 naprawdę dramat. Real Madryt już na trzecim miejscu. Gonią, gonią Barcelonkę. Nie na czwartym, sorry. Sorry, ale jeszcze jedną rzecz musimy zobaczyć, czyli oczywiście... Właściwie jeszcze jedną rzecz, no bo oczywiście już chyba te play-offy są zagrane, prawda? Nie, jeszcze nie ma, ale PSG w pierwszym meczu wygrało z City. Ale dobrze, wychodzimy stąd, ale wchodzimy w... Julian Alvarez, królem strzelców póki co, no 22, 4 mecze, 22 gole. No strzał w dziesiątkę, transfer roku. Lepszy transfer niż Kylian Mbappe. Change my mind. Angel Correa 13 bramek. Rewelacyjny zawodnik Memphis Depay, to jest w ogóle hit, nie? Zobaczcie jego staty. Olmo cudownie. Sebastian Haller 9 bramek, też całkiem fajnie. A w asystach Pepelu. Okej. Dani Olmo, gościu double-double już w lidze wykręcił, wow. No od nas nikogo nie ma. Dopiero tutaj Griezmann. Czyste konta to również wygląda fatalnie. Dopiero 7. miejsce Oblaka. Jak na 20 podstawowych bramkarzy to słabo. Lecimy dalej do meczu z Atletico Madryt. Co ja gadam? Z Walencją. Z Walencją. Z Walencją oczywiście. Dobra. W ogóle przekmincie to. Pierwsze miejsce w La Liga. Wyszliśmy z grupy z Ligi Mistrzów bezpośrednio, w sensie z tej ligi. Półfinał Pucharu. Jestem w szoku, jak dobrze nam idzie. A powtarzam to w sumie dosyć często. Dobra. Lino wejdzie sobie. I wiecie co? Czy Barrios może zagrać na prawej obronie? Nie może. Nie może zdecydowanie, niestety. A na prawej pomocy? No też nie może. No ja bym tak bardzo chciał, żeby on grał, ale on po prostu no nie może nigdzie grać, no. Lecimy tak dalej. Griezmann troszkę traci tą pozycję w składzie, ale wiecie, on nie robi szału. A też musimy wprowadzać innych zawodników. No więc oczywiście to będziemy robić.
Przechodzimy do składu, znaczy do meczu. Skład gotowy. Nie ukrywam, że jak przydarzy się jakiś słabszy przeciwnik, to być może Giuliano Simeone znowu dostanie swoją szansę. No ale w tym momencie oczywiście no nie. Na śniegu, zobaczmy, 3-1. Sorloth, Llorente oraz Koke. No ten Llorente to też jest magik, nie? Gościu takie liczby kręci i to z prawej obrony, teraz z prawej pomocy, okej, macie rację, ale no generalnie na prawej obronie rozegrał tyle spotkań, nie tyle goli nastrzelał, że to jest po prostu niesamowite. No i wylądował w 11 tygodnia, a my w półfinale z Osasuną. No i tutaj dostanie swoją szansę Giuliano Simeone, ale też Sorloth, ale to sobie zmienimy w centrali. No odpocznie chyba Alvarez, wiecie co? Chyba, chociaż może mam pomysł. Chociaż nie, dobra, damy mu odpocząć. Giuliano, nie Griezmann, Giuliano. Kurczę, Sorloth. Tutaj oczywiście Barrios oraz Gallagher. Tutaj Rodrigo Riquelme. Tutaj Lemar, którym rzucamy no właściwie wszędzie. No chłop naprawdę jest mega uniwersalny. Wejdzie sobie Hanczko, wejdzie też Azpilicueta, zamienimy ich miejscami i zagra, w sumie gra Reinildo, co mi tam. Aha, no i tak nie mamy przecież tego tam i ziomeczka naszego Javiego Galana i nie przeszkadza mi to, nie potrzebujemy go. Fajnie byłoby się dostać do finału. Remis, więc będzie drugi mecz, ale ten drugi mecz chyba i tak by był Giuliano Simeone z golem, no duet ataku Giuliano Simeone Sorloth dał radę. Szkoda, że gorzej wyglądało to w obronie. Czekamy na drugi mecz z Osasuną, natomiast teraz gramy z Atletikiem Bilbao i to nie będzie łatwy mecz, to będzie mecz z wiceliderem tabeli. Co robi Barcelona w ostatnich miesiącach? No musimy to sprawdzić. Barcelona w szoku. Barcelona w szoku. Zremisowali z Alaves. No i tracą te punkty jak leci po prostu. Więc trzeba to wykorzystać i troszkę, troszkę im się z tej tabeli oddalić. No i też wiecie, no zawsze Bilbao nas może dogonić, wyprzedzić nawet. Griezmann, słuchajcie, czy on może... A może by tak... Dobra, niech zagra Griezmann, dawno nie grał, 3 mecze pod rząd nie zagrał, więc Griezmann sobie zagra. Też Simeone sobie wejdzie. Mamy na zmianę na środek Hanczko. Dobra, okej, jest w porządku. Jest wszystko w porządku. Strasznie mam wrażenie, długo ta kariera leci, ale mi to nie robi problemu. Nie wiem jak wam. Nie wiem jak wam, ale mi to nie robi problemu, ale też gramy we wszystkich możliwych rozgrywkach, więc to jest tego kwestia. Remis z Bilbao. Ja mam wrażenie, że to jest po prostu strasznie przewidywalne. Ze słabymi zespołami wygrywamy wszystko, z takimi lepszymi remisujemy, a z totalnymi kozakami przegrywamy. Jakby ja mogę przewidzieć każdy wynik spotkania, serio. Liverpool. Uff, ciężko, ciężko trafiliśmy. Ciężko trafiliśmy. Sporting BVB, Liverpool, Atletico, PSG, Lombardia, Botosani, Milan. O jeden, znowu Milik. United wyszedł z playoffów, Arsenal, Barca, Szachtar, Lipski, Juve, Real, Monaco, Bayern.
No ciężko trafiliśmy, kurczę blade, no naprawdę ciężko. Spodziewałem się troszkę gorszego rywala, tym bardziej, że wyszliśmy no bezpośrednio, a trafiamy no tak naprawdę na top 3 zespołów Premier League. Będzie bardzo ciężko, będzie bardzo, bardzo ciężko. No ale słuchajcie, no musimy się postarać. Analiza. Salah, Darwin, bez zmian, właściwie żadnych, bez żadnych zmian. Dobra, konferencja prasowa za chwilę. Najpierw przejdźmy sobie do zarządzania zespołem. Zmęczenie, ale dadzą radę. A tutaj wiecie co? No Molina i Llorente, no tak zagramy. Molina i Llorente. Zagra w sumie sobie Rodrigo Riquelme, jestem ciekaw, jak da radę. No ja wiem, że ja strasznie mieszam te lewej pomocy, ale ja pierniczę, no tam jest potrzebny jakiś dużo lepszy zawodnik i zdecydowanie o tym będzie trzeba pomyśleć. O lewej stronie, lewy obrońca, lewa na ławkę i lewy pomocnik. No i być może ktoś za Griezmanna. Konferencja prasowa. Mimo że jest bezużyteczna, to wypada ją zrobić. Conor Bradley imponuje formą, ale Lino nawet w tym meczu nie zagra. Więc ja umniejszę występowi, no bo on nawet nie zagra w tym meczu. Gościu, co ty zadajesz za pytania? Znowu to pytanie. No kim mamy grać? Wypożyczonym Musso? Czy wy jesteście poważni? I w ogóle każde pytanie to jest pochwalenie przeciwnika i wątpliwość, czy nasz zawodnik da radę. Czy naprawdę ciężko było wymyślić coś innego? To jest dramat, co jest w tej grze, jeżeli chodzi o konferencję. To jest dramat. Szybka symulacja. Remis. Okej, wynik meczu otwarty. Zagraliśmy średnio. Koke zagrał średnio w sumie. Mam wrażenie, że Koke ostatnio gra gorzej niż De Paul, a było wcześniej na odwrót. Pierwsze miejsce w tabeli, sprawdźmy, jak to wygląda. 3 punkty przewagi, okej, no fajnie byłoby cokolwiek grać. Mamy finał pucharu, nie, nie mamy jeszcze finału pucharu, mamy półfinał, dwumecz, drugi mecz, rewanż. W każdym razie teraz gramy z Getafe, który ma 10. miejsce w tabeli. Składem wyjdźmy tym samym, w sumie nie będę tutaj mieszać. Dzień meczowy. Jedyne co, to obrona, bo zmęczeni. I w sumie jak już tu jestem szybko, to niech zagra Lino. No i dobra, szybka symulacja. Uuu, no pierwsza od dawna porażka. Jakiś winowajca, Azpilicueta fatalnie, Reinildo fatalnie. No Aspi, podpadłeś, podpadłeś. No ale już doskonale wiemy, że on i tak odejdzie. Odejdzie do Walencji, a my kogoś za niego kupimy. Teraz gramy z Liverpoolem, więc dobrze, że przerotowaliśmy troszkę tę linią obrony. A więc to mnie cieszy. No i na ten mecz możemy wyjść bardzo podobnie, ale jednak trochę inaczej. Szansę dostanie <clears throat> Sorloth i nie zagra Llorente, co może być szokujące, ale taką decyzję podjąłem, bo chcę troszkę zaskoczyć rywala, dlatego te szanse dostanie też Lemar. Czemu Jimenez jest zmęczony, skoro nie zagrał? No i dobra, tak wychodzimy.
I okej, gotowe. No słuchajcie, trzymajcie kciuki, to jest bardzo ważny mecz. Bardzo ważny mecz, bo jednak fajnie byłoby awansować co najmniej do ćwierćfinału, może półfinału, to jest realne, to jest w naszym zasięgu. A więc u siebie, Estadio Metropolitano w deszczowej pogodzie. Griezmann kontuzja, a my żegnamy się z Ligą Mistrzów. Mówimy bye bye, no i zostaje nam teraz Liga i Puchar. No szkoda, szkoda, kurczę, no. Tak dobrze nam szło. I odpadamy, bo Tosani odpadają, PSG odpada, Sporting odpada, City nawet nie ma. Tutaj mecze nierozegrane. Aj, no szkoda, no. I z Barcą mecz, może się boję, nie? Griezmann kontuzja. Po co mnie przenieść do wiadomości i pokazać na ile? 2 miesiące. Mam nadzieję, że nie spadnie mu mocno overall, bo bardzo, bardzo chciałbym go sprzedać. Słuchajcie, no to mi tylko jeszcze bardziej pokazuje, że ten gościu po prostu musi odejść. On po prostu zwyczajnie w świecie nie daje rady. Zresztą szybciutko przelecimy sobie przez tutaj nasz zespół, przez statystyki. Oblak, fajna średnia, mało czysty kąt. Azpilicueta, no niby średnia spoko, ale gra mało i odejdzie i tak. Jimenez 6,45, Lenormand 6,34, Reinildo 6,43. No ten Lenormand niby średnio. Hanczko 6,19. Bardzo słabo się zameldował w lidze. Bardzo, bardzo słabo się zameldował w lidze. A zwłaszcza w Lidze Mistrzów. Tylko pytanie, czy on z Feyenoordu tam nie ma jeszcze statystyk, ale słuchajcie, damy mu pół roku na wprowadzenie. Ja mu ufam. Molina 6,14 zaledwie. Lino 6,52, Riquelme 6,54. No ci panowie są fatalni. Oni są obaj za słabi. Ktoś z nich będzie musiał odejść. Nie mam pojęcia kto. Serio, totalnie. No walczą, walczą o to miejsce w składzie. Koke 5 goli 6 asyst, fajnie. Saul sporo gra. De Paul 6,46. Dużo lepiej gra Koke jednak. Cały czas. Lemar 6,29, a więc jeszcze gorzej niż ta dwójka, a więc to Lemar to już w ogóle na pewno odejdzie. Gallagher 6,27, również przeciętnie. Barrios 9 spotkań. No musi grać nawet więcej niż Gallagher, bo widzę, że naprawdę dobrze sobie radzi Pablo. Griezmann 5 goli 7 asyst, to nie są złe liczby oczywiście, ale no jak spojrzymy sobie w lidze, gol 4 asysty, no to nie wygląda dobrze. Oczywiście odejmijmy gola i asystę, więc 4 gole 6 asyst, no bo to są liczby też z meczów towarzyskich. Llorente, jak na prawego obrońcę slash defensywnego prawego pomocnika, bardzo dobrze. Correa, świetnie. Sorloth zaczął coś tutaj strzelać.
Nie gra jakoś mega dużo, ale też nie gra mega mało. No i to jest po prostu szef. To jest szef, a to jest taki nasz troszkę as w rękawie. Giuliano Simeone. Dobra. Mecz z Barcą za 4 dni. Nie mamy Griezmanna. Mamy za to Sorlotha, Correę, Alvareza. To są zawodnicy, którzy moim zdaniem na Barcelonę mogą wystarczyć. Mam nadzieję, że nie są podłamani tym, że odpadli z Ligi Mistrzów. Mam nadzieję, że to właśnie jeszcze bardziej ich zmotywowało do tego, żeby dać z siebie wszystko. Zagra Riquelme. Zagra tutaj Llorente. I wychodzimy taką jedenastką. Griezmann oczywiście wypada na ławeczkę. Nie zagra Barrios, ale jeżeli będzie przeciwnik spoza tam, nie wiem, top 7 czy coś, no to myślę, że w następnym meczu może zagrać Barrios. Chyba że będzie też no w pucharze też może zagrać. Dobra, oby wygrana. Remis, okej, do przyjęcia. Do przyjęcia Jimenez, Riquelme, Gallagher 6-2, Hanczko 6-3, Lenormand fatalnie. Oj, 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 no to się nie spodziewałem tego. De Paul też słabo. Kurczę, ale ten Lenormand faktycznie, no zawiódł mnie teraz, po raz kolejny zresztą. 14 miejsce Espanyol, no to tutaj zagra Pablo Barrios. W 11 tygodnia nikogo z naszych graczy. Tutaj chyba była przerwa reprezentacyjna. Chyba że po prostu taka dłuższa przerwa. Nie, to była przerwa na Ligę Mistrzów. No my w niej nie gramy oczywiście, zapomniałem. Wypadliśmy z niej skandalicznie. No może nie skandalicznie, Liverpool to jest solidny przeciwnik. Dobra. Skład. Molina, Llorente, Riquelme strzelił gola, zagra, Pablo Barrios, no i tutaj Kara. <laughs> No dosłownie Kara, nie zagra Lenormand, bo zagrał fatalnie. Na pewno też Lemar nie będzie dostawać dużo szans, bo sobie nie radzi chłop. Riquelme troszkę pogra, bo Lino grał dużo więcej, Riquelme ma mniej szans, więc chciałbym zobaczyć, jak on będzie się spisywać, jeżeli dostanie takie 3-4 mecze, gdzie sporo jednak pogra. A w tym meczu ze Espanyolem 3-1, Molina, Barrios, proszę bardzo, to warto podkreślić, i Alvarez, a jak zagrał oczywiście Riquelme 7-0, więc to jest powyżej średniej oceny jego, którą ma w tym sezonie, więc fajnie. No i teraz mecz za 2 dni z Osasuną. I tutaj raczej nie zagra Riquelme, bo pewnie będzie zmęczony. Hans-Dieter Flick, menadżerem miesiąca, zobaczcie jak on wygląda. On wygląda fatalnie. <laughs> No co mam powiedzieć, wygląda dramatycznie jego twarz. Dobra, przechodzimy do meczu, ale najpierw zmiany w składzie. Zagra Barrios, mimo tego, że zmęczony. Gallagher, Riquelme w sumie zagra mimo to. Giuliano Simeone, a tutaj sobie pyknie Correa.
Tutaj Aspi. No i gotowe. No i gotowe. Lecimy do meczu. No i zobaczmy. No skład mocny mimo wszystko. Z Osasuną 1-0. Ledwo Lesiu daje. Correa z golem. Riquelme, zobaczmy. Lino 6-2. Riquelme 6-9. Znowu lepiej. Więc póki co, no to ten Riquelme wychodzi na małe prowadzenie, jeżeli chodzi o tą rywalizację Lino-Riquelme. No i to właśnie Brazylijczyk prawdopodobnie w naszym zespole nie zostanie, a my w finale no na 99,9% zagramy z Villarrealem. No bo raczej Levante tego nie odrobi. Swoją drogą zespół z drugiej ligi hiszpańskiej w półfinale to jest też ciekawe, rzadkie. Teraz gramy... Ej, czemu my jesteśmy na trzecim miejscu w tabeli? My aż tak spadliśmy? Mamy mecz mniej, to dlatego Real jak odrobił. Ej, ten mecz trzeba wygrać. Zdecydowanie tutaj trzeba wygrać, bo jest to niepokojące, nawet jak mamy mecz mniej, ale no doskonale widzimy teraz, że porażka równa się trzecie miejsce, bo bilans widocznie jest gorszy i też bezpośrednie spotkania z nimi. Dobra. Tutaj tak, De Paul. Lenormand nie zagra, bo ewidentnie mu nie idzie. Natomiast zagramy sobie jeszcze raz w takim ustawieniu, bo to wyszło. I Riquelme cały czas gra. Gra dobrze, więc dostaje szansę. Fajnie było, jakby Giuliano się troszkę porozwijał szybciej. Zobaczmy, czy to jest jakkolwiek do zrobienia, żeby ten rozwój przyspieszyć u Giuliano. Bo skoro strzela gole, no nie. No niestety nie. PD za mecz słabe. No ale mało gra, no też nie ukrywajmy. Dobra. Powiadomienia, znaczy centrala. No i z Sevillą na wyjeździe. To nie jest łatwy przeciwnik, ale kurczę, no musimy to wygrać. Panowie, zmotywujcie się. I mamy 2-1 Llorente, chyba 10. bramka w sezonie, Alvarez 40 któraś chyba. No może przesadziłem, ale do 40 myślę, że może w tym sezonie dobić, serio. No snajper niesamowity, naprawdę snajper niesamowity. No zresztą zobaczmy, ile tam goli już padło, zespół. No i zobaczmy, Alvarez 33 gole, no przesadziłem z tymi 40, natomiast no myślę, że może dobić do 40 w tym sezonie i jest to możliwe. Jeżeli jeszcze troszkę postrzela, to jak najbardziej jest to możliwe. No w lidze zostało mu 8 występów. Puchar kolejny, 9 spotkań ma. 9 spotkań na to, żeby strzelić 7 goli? Do zrobienia. Patrząc na jego formę, do zrobienia. My teraz gramy oczywiście z Villarrealem. Boże, z Valladolid. Zasłonił mi statyw od kamerki, tylko widziałem VIL. My na pierwszym miejscu w tabeli. Co do składu, wychodzimy tą samą jedenastką. Skoro idzie, to niech idzie. Jedyne co może zmienię, to Barrios. Barrios zagra, bo on sobie fajnie radzi. I to tyle, jeżeli chodzi o zmiany. Gallagher no nie daje rady, więc dostaje szansę Pablo. No i z Valladolid 2-2, no kurczę, tracimy przewagę. Riquelme z golem fajnie, oczywiście fajnie. No i wydaje mi się, że tutaj już mamy sprawę rozwiązaną, że to Riquelme, a nie Lino. Mimo że Lino naprawdę grał bardzo długo, ale finalnie gdzieś koło 27-8 kolejki, proszę bardzo, Rodrigo Riquelme dostaje szansę, wykorzystuje ją, mimo że wcześniej nie grał spektakularnie.
No i to Rodrigo na koniec sezonu no wbija się do pierwszego składu. Dobrze, teraz pytanie, czy my jesteśmy na drugim miejscu, bo mamy mecz za mało? Nie! Bilbao! Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Athletic Club, pierwsze miejsce w tabeli. No na to nie możemy sobie pozwolić, żeby... Rozumiem, żeby Barcelona nas wyprzedziła. Okej, w porządku, ale nie Bilbao. Real też, rozumiem, ale nie Bilbao, powtarzam. Mała zmiana w składzie. Coś takiego. Wraca do składu Le Normand po naprawdę długiej, długiej nieobecności. To jest spore wotum, no właśnie, nieufności wobec Francuza. Właściwie jest Hiszpanem już teraz, ale no, normalnie pochodzi z Francji. Estadio de Gran Canaria, porażka Las Palmas. My wygrywamy Julian Alvarez z dubletem. A jak zagrał Le Normand? 6-5, a mimo to szybko zszedł. Gallagher 6-3, także niewysoka ocena. Molina 6-9, fajnie. Barcelona remisuje, doskonała informacja. Pytanie jak Bilbao. Chyba też przegrali albo zremisowali. Remis. Bilbao remis, jesteśmy na pierwszym miejscu w tabeli, mamy fajną przewagę względem Barcy, dosyć solidna względem Realu, no i minimalna względem Bilbao. Przed nami jeszcze jeden mecz w tym odcinku z Rayo. No i tutaj gramy z miejscem 12. Miejsce 12 ma Rayo. Czy my dostaliśmy jakieś oferty? Nie. Natomiast czy my chcemy zmienić skład? Chyba tak. Riquelme sobie zejdzie w końcu. I wejdzie Correa. No i tutaj zagra Hancko zamiast Jimeneza. I fajnie, że Hancko się rozwinął. Dobra. I tutaj Lenglet wejdzie za Jimeneza, żeby Jimenez na pewno był gotowy na kolejny mecz, bo potrzebujemy go wypoczętego, świeżego. A więc tak, dzień meczowy z Rayo. No i zobaczmy, szybka symulacja. Ufu, rozwaleni. Sorloth, Alvarez, Sorloth i Riquelme. No, Norweg zaczyna strzelać. Riquelme, co za forma. Wchodzi z ławki, strzela gola i to na lewej obronie. Naprawdę, naprawdę doskonała informacja to jest dla nas, że no chłop ma taką formę. Przed nami finał Copa de España, ale ten mecz rozegramy sobie w następnym odcinku. Na dzisiaj, moi drodzy, to koniec. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Możecie pisać propozycje zastępstwa za Griezmanna, możecie pisać propozycje lewego obrońcy na ławkę i kogoś na lewą pomoc, no bo raczej odejdzie Lino i Lemar, który też tam grywał. No i co? Żegnam się z Wami, siemano.